Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, dzień dobry. Jest czwartego listopada, jest poniedziałek i słuchajcie, zaczyna się nam nowy tydzień i to jest fajne, nie? <laughs> Teraz to już takie będą tygodnie z cyklu odliczamy do końca roku, a będą takie tygodnie z cyklu mm, coraz bliżej święta, nie? <laughs> Jeszcze tylko trzy tygodnie do świąt, jeszcze tylko pięć tygodni do świąt. No może jeszcze nie aż tak bardzo, to nabierze za kilka poniedziałków, za dwa, trzy poniedziałki to zjawisko nabierze rozpędu, no ale jednak już jest. No to co, ja Wam życzę dobrego tygodnia. <laughs> I właściwie na tym mogłabym skończyć, ale kawy tu mam jeszcze całkiem sporo. I szczerze mówiąc, tak się zastanawiałam, bo wstałam już jakiś czas temu i zastanawiałam się, o czym tu Państwu dzisiaj nagrać, bo tych tematów, które mi się pojawiły, tych tematów, które mam wynotowane w inspiracjach, jest mega dużo. Więcej tematów niż, yy, znaczy one mi szybciej przybywają niż ubywają. <laughs> Ale to super, nie? To super. To nie zabraknie nam tematów do gadania. Znaczy nie, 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 nie zakładałam też takiego scenariusza, że miało nam zabraknąć tematów do gadania, to nie. Ale na dzisiaj faktycznie po tych ostatnich dniach, kiedy i na grupie terapeutów rozwinęły się dyskusje i nowe osoby dołączyły do grupy dla rodziców i trochę hot takich tematów się nam przewinęło. I po komentarzach po wczorajszym kawopiciu tutaj tak zupełnie na serio trzeba będzie zrobić jedną długą nagrywkę, a może nawet nie nagrywkę taką poranną, tylko albo osobny webinar, albo, albo coś osobnego. No. Myślę, że będzie to potrzebne, dlatego że, dlatego, że temat się zrobił nam ważny. No dobra, słuchajcie, yy, ale znalaz- wybrałam, ostatecznie zdecydowałam się dzisiaj na coś innego, na coś bardzo pozytywnego yy, i coś, co może nas bardzo, bardzo, bardzo zainspirować na ten tydzień, yy, bo, bo, kochani, yy, zauważyłam nowy, ciekawy trend na grupie rodziców i to mnie absolutnie zachwyciło, bo było tak, że jedna mama wczoraj wrzuciła filmik, jak jej syn podaje jej kawę do łóżka.
No to <laughs> było oczywiście cudowne, rozczulające nagranie. Od siebie dodaję, że ów syn mógłby być uprzejmiejszy i nad, tutaj nad formami werbalnymi towarzyszącymi podawaniu kawy y, ukochanej rodzicielce należałoby popracować. Proszę, kochana mamusiu, dobrego dnia. Te rzeczy to są takie skrypty do nauczenia, zdecydowanie, zdecydowanie. <laughs> Ale to, co mnie urzekło, słuchajcie, to to, że natychmiast pojawiły się jakby w odpowiedzi, a też chyba jedna z odpowiedzi też miała miejsce pod moim postem wczorajszym z kawopiciem. Pojawiły się nam odpowiedzi, a, mu, a mój robi to i to. No i nagle zobaczyliśmy, zobaczyliśmy i kogoś, kto obiera ziemniaki, usłyszeliśmy i o kimś, kto odkurza podłogę, i o kimś, kto wreszcie nauczył się odstawiać buty, czyli przynajmniej nie robić bałaganu po przyjściu ze szkoły. I, i jeszcze inne, i jeszcze inne. I wiecie co? Ja czytałam sobie te posty z rozrzewnieniem i pomyślałam sobie, wow, robimy tu robotę. Świat się zmienia, mentalność się zmienia, bo przypomniało mi się, jak mniej więcej dokładnie o tej samej porze roku, w tamtym roku, e, wrzuciłyśmy z Ewą jedno z wyzwań i to było wyzwanie dotyczące, no właśnie, y, wykonywania poleceń. Wykonywania poleceń, znaczy mm, uczenia dziecka takiego szybkiego podążania za poleceniami. Kto, kto nie robił tego zadania, a jest rodzicem, no to koniecznie zapraszamy na grupę dla rodziców. Tam w okienko należy sobie wpisać, w okienko szukajki wyzwanie i wyświetlą się wszystkie wyzwania i wszystkie, a można też wrzucić eksperymenty i tam się wyświetlą z kolei wszystkie eksperymenty, których zresztą dawno żeśmy nie robili, warto by coś, coś zarzucić. No dobra. W każdym bądź razie wtedy jedna z mam wrzuciła nagranie ze swoim synkiem. To była taka mama bardzo rodzinocentryczna, która już długo z nami pracuje i była jej właściwie jedną z tych mam, dla których ta grupa powstała, z myślą o których, może nie dla których, bo właśnie ona od początku powstawała dla całej reszty, ale z myślą, o których ona powstawała. I ona wrzuciła nagranie swojego synka, gdzie właśnie w kuchni wydawała mu szybkie polecenia. I tam pamiętam było: odłóż coś do zmywarki, podaj widelec, wyrzuć papierek do kosza i to było w takim bardzo intensywnym tempie. I wtedy rok temu pod tym postem rozwinęła się dyskusja, znaczy ta matka po prostu została zaatakowana.
I to była na tyle silna dyskusja, że w którymś momencie zaczęła naruszać standardy społeczności naszej i myśmy z Ewą ją zablokowały, podsumowały, jakoś zablokowały. To taka stara historia, pewnie większość z Państwa o tym w ogóle nie pamięta. I tam chodziło o to, że ta mama została zaatakowana przez inną mamę, czy nawet inne mamy, o to, że ojojoj, jak ona może tak rządzić dzieckiem. To był mały chłopczyk, sześciolatek wtedy. I, no i takie rzeczy robił, nie? Tam noże wyciągał, pakował coś do zmywarki, że jak tak można tak rządzić dzieckiem, w ogóle wykorzystywać dziecko, w ogóle, że to są takie polecenia po prostu nieprzynależne do wieku dziecięcego. Takie, taka była generalnie podstawowa teza tej dyskusji. Myśmy wtedy rok temu powiedziały, że ach, hop, stop! Im wcześniej zaczniesz rodzicu czegoś uczyć, im wcześniej zaczniesz czegoś uczyć, tym szybciej, większa jest szansa, że dana umiejętność będzie wykorzystywana w dorosłości, nie? Im bardziej ci będzie zależało na tych czynnościach związanych z samodzielnością, z szeroko rozumianym niezależnym funkcjonowaniem, tym większa jest szansa, no jednak pyszną mam tą kawę, <laughs> tym większa jest szansa na to, że, że te umiejętności po prostu po ludzku zaistnieją, nie? W takiej codzienności. Tym większa jest szansa, że ktoś będzie niezależny w dorosłości. Im więcej nauczymy czynności przynależnych do tej dorosłości. No, nie wiem jak wy, ja tam uważam, że czynność robienia kawy <laughs> jest bardzo przynależna do dorosłości i do takiej piękniejszej części tej dorosłości. <laughs> Ale tak serio to mówię o tym dlatego, że mówię o tym dlatego, że faktycznie widzę, że się zmieniło, nie? Bo jakby teraz się chwalimy tymi umiejętnościami. I stąd wziął mi się bardzo dobry pomysł i dla rodziców, i dla terapeutów, i dla naszych przyjaciół, którzy nas podglądają na YouTubie. I mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, bo, bo warto. Myślimy, żeby nasz kanał stał się popularniejszy, żeby docierać po prostu do nowych i nowych rodziców. Ta propozycja jest taka, żeby teraz, dzisiaj, przy poniedziałku zadecydować o uczeniu w tym tygodniu jednej umiejętności, właśnie takiej domowo-życiowo, domowej, życiowej, związanej z niezależnością, takiej umiejętności, która na pewno się przyda w dorosłości. I to słuchajcie, niech to nie będzie coś mega turbo skomplikowane. Niech to będzie wytarcie ust nie wiem, chusteczką przy posiłku. Niech to będzie umycie kubka. Może nawet kubek jest skomplikowany, to może umycie talerza. Może podanie na polecenie łyżki. Może nakrycie do stołu, ale wiecie, na takiej podkładce, na której narysowane są nóż, widelec, łyżka. Co ty myślicie? I to zadanie dla wszystkich, także dla terapeutów, żeby swoim uczniom zarzucić jedną nową taką umiejętność i szczególnie w tym tygodniu skupić się na uczeniu tego i naucze-, na nauczeniu rodziców uczenia tego, bo przecież w modelu rodzinocentrycznym o to właśnie chodzi. No to taką inspirację podrzucam pod ten nowy tydzień. Już się nie mogę doczekać, o czym tam usłyszymy. I zgodnie z tym, co obiecałam sobie wczoraj, słuchajcie, proszę, przypominam, że zależy nam na tym, żeby jak najszerzej docierać do rodziców. Więc, kochani, można udostępniać prosto z YouTube'a, można udostępniać nasze kawopicia. Jest kanał Niezwykłe Wychowanie do zwykłego życia. Można, można i trzeba, i prosimy o to, <laughs> polubić nasz kanał, żeby Facebook, Boże Facebook, YouTube wiedział, że, że lubicie nas. No i, i to wszystko jest i tak mniej ważne od tego, żeby pracować i, i pokazywać w codzienności efekty tego naszego niezwykłego wychowania do zwykłego życia. I z tym Państwa zostawiam. Dobrego dnia, dobrego tygodnia, dobrego miesiąca, bo wszystko nam się zaczyna. Dzięki.